No i jesteśmy w Miami. Długo my czekaliśmy na ten wyjazd. Mam nadzieję, że Wam się będą podobały materiały stąd, bo tutaj zaczynamy naszą serię ze Stanów Zjednoczonych. Pokażemy Wam jakieś fajne miejsca, ciekawostki, jakieś ich produkty w sklepach. No i najważniejsze, przetestujemy troszeczkę ich fast foodów. Mam nadzieję, że nie wrócę dużo cięższy niż teraz. Jest piękna pogoda, wiadomo, amerykański sen, ale naprawdę nie jesteśmy teraz w Miami. Odcinek z Miami mamy cały nagrany, tylko zapomnieliśmy najważniejszej rzeczy, czyli zapomnieliśmy przed, przez jetlaga nagrać wstępu do filmu z Miami. Także no ja już wiem, co się działo w Miami, wy jeszcze nie, a to jest wstęp do filmu, który już się wydarzył. Oglądajcie. Tak wygląda nasz dom, tak się prezentuje. Fajny, skromny, cieplutko. Jest godzina ósma rano, mamy dwadzieścia cztery stopnie. A to nasze auto, patrzcie na to. Ford Expedition pięć kropka siedem litra, wielka bestia, trzydzieści mil najechanych. Nówka funkiel, no jest grubo, widzowie. My zapłaciliśmy za ten samochód za osiem dni tysiąc sto dolarów, pełnym ubezpieczeniem, ze wszystkim. E, no wiadomo, na jedną osobę to jest dużo, ale jak jest was więcej, no to sobie to porozbijecie i będzie git. My akurat jesteśmy tutaj w sześć osób, jest wielkie auto, no ale w sumie jak, jeżeli ktoś z Was był w Stanach lub wie, jak to wygląda w Stanach, to, to właśnie tak wygląda. Same takie auta są na ulicach, ogromne, jakieś G M C, jakieś właśnie tego typu rzeczy, jakieś e, ramy. No, patrzcie, nawet jeszcze na ekranie. Mówiłem, że nówka funkiel, trzydzieści mil najechane, na ekranie jeszcze folia, osiem miejsc. No giga auto, nie? No taki mini autobus to jest w sumie, widzowie, nie? Jak macie te busy dziewięcioosobowe, no to to w sumie jest takiego samego gabarytu, tylko że to nie jest bus. Jesteśmy pod stadionem Interu Miami. Tutaj właśnie co jakiś czas można spotkać drugiego najlepszego piłkarza w dziejach, czyli Leo Messiego. Tak sobie pomyślałem, że jak już tu jestem, przyleciałem na drugą stronę kuli ziemskiej, to kupię sobie koszuleczkę Messiego, tą różową. Ogólnie czuć mocno, że w Stanach piłka nożna nie jest najpopularniejszym sportem, bo jesteśmy pod pusty parking, nie ma otwartego, tak, jest sobota, nie ma otwartego żadnego sklepu z koszulkami, wszystko jest pozamykane, stadion również jest zamknięty.
Pusty parking. Zobacz.
Nawet jak byliśmy, nie wiem, no ogólnie jak byliśmy w Manchesterze yy, i w Liverpoolu i ogólnie na jakichkolwiek stadionach europejskich, no to tam nawet jak nie ma dnia meczowego, to i tak te wszystkie sklepy są pootwierane, można chodzić, a tutaj chyba tylko w dzień meczowy to żyje. No szkoda, bo chciałem sobie kupić koszuleczkę i tak sobie kupię gdzieś w Miami, ale to już nie będzie smakować tak samo, jakbym ją kupił bezpośrednio tutaj. Jesteśmy pod Coyo Taco, ponoć najlepsze tacosy w Miami. Zamówiliśmy sobie z wieprzowiną, jakimiś warzywami. To jest ta sama miejscowa, co książulo był tutaj ostatnio, więc wpadliśmy sobie przetestować, czy rzeczywiście są takie dobre. No i są smaczne, jakby ja nie jestem znawcą tacos, jestem znawcą kebabów, no ale smaczne, mięso słone, soczyste, dużo tłuszczu, zobaczcie, jak ten tłuszczyk kapie, świeże placuszki wypiekane, znaczy robione tutaj na miejscu. Dobre, czekaliśmy już dziesięć minut, ale było warto. Mamy jeszcze quesadillę. Quesadillę jadłem tylko w K F C w postaci burrito, ale ta quesadilla jest po prostu tryl, trylion razy lepsza. Mega naładowany tym mięsem kurczaczkowym. On jest wcześniej jeszcze marynowany. Masa sera, pyszne sosy, świeżutka tortilka wypiekana tutaj na miejscu. dziesięć na dziesięć.
Ten do spróbowania takiego takosika z krewetką.
No, niepopularne połączenie.
Z jedną krewetką. Ale chyba ten sam, chyba ten sam sos, który ty miałeś w środku, jest tutaj, ten taki różowy. Teraz wezmę sobie tak gryzę.
Ta krewetka lekko pikantna, ale bardzo dobra jest. Podane w takiej formie zimnej. W sumie oni chyba mają taki ruch, że nie, nie namażają dawać tego na ciepło. Ja też nie wiem, czy to powinno być na ciepło. <laughs> W każdym razie dla mnie petarda, mimo że nie jestem jakimś super fanem na przykład kuchni meksykańskiej, nie? Więc polecam.
Jesteśmy teraz na Miami Beach. Nie wiem, czy poznajecie te budynki, ale ci widzowie, którzy czekają na G T A sześć i oglądali trailer właśnie G T A sześć, na pewno poznają te budynki. No bo to są właśnie budynki z Miami, a w G T A sześć, a G T A sześć odbywa się właśnie w Miami, więc macie tutaj zdjęcie na porównanie, gdzie jesteśmy. Widzowie, patrzcie na to. Pierwszy raz w życiu widzę Cybertruck, czyli ten samochód od Elona Muska. Ja kocham chipsy i w tej chwili jestem w chipsowym raju. Zobaczcie na to. Tam w kartonie są nawet chipsy pakowane po czterdzieści dwie paczki w jednym kartonie. Zobaczcie na to. Wszystko o smaku Flaming Hot. Doritosy, Cheetosy, ee, gdzieś tutaj jeszcze były Lejsy, Takisy, jakieś kurcze, nie wiem, z, z, chipsy, których nie znam.
Zobaczcie, widzowie, nawet mają precle Flaming Hot.
Primy, ale to są takie saszetki do rozrobienia w wodzie, widzicie, tu jest napisane Frying Stick.
A tutaj masz, patrz, pakowane mniejsze butelki, też po kilka sztuk.
Zamówiliśmy sobie taco rico, więc mamy burrito z taco rico, mamy do tego salsę pomidorową i, i do tego mamy takie oto nachosy, robione chyba na miejscu, nie jakieś Doritos. Chrupkie, ale w ogóle nie są słone, chyba tam w ogóle nie ma soli, naprawdę. Tak, na Uber Eatsie byli jako polecani, jako local hero. Kurczę, no duże te burrito, w sensie no nie jadłem wiele burritów w życiu, <laughs> ale wydaje mi się takie solidne. Ogólnie, jak dobrze wiecie, jesteśmy w Miami i tutaj przeważa kuchnia meksykańska, kubańska, no ogólnie latynoska. W sumie to bardziej się czuję, jakbym był w jakiejś Hiszpanii niż w Stanach, bo dziewięćdziesiąt procent lokali obsługuje w języku hiszpańskim. Nawet sam dzisiaj zamówiłem po hiszpańsku, e, nie wstydziłem się, także, także tyle i co? Sprawdźmy sobie te burrito. Szczerze, to nie ma smaku, stary.
No.
Ale to jest burrito z kurczakiem, ale naprawdę to jest jałowe. Jeszcze jeden gryz, żeby nie było, ale pierwszy gryz jest taki, że zero smaku, naprawdę, tektura. Kurde, no, no naprawdę nie ma smaku, no jakbym jadł tekturę, stary, no. Naprawdę nie wiem, czy to ze mną coś jest nie tak, czy to nie ma smaku. Dam to teraz Marcinowi, żeby wziął gryza, bo
Już tylko jakąś zmieloną fasolę i to wszystko.
nic, nic, naprawdę jest papka, czujecie, że coś żujecie, ale normalnie zero smaku. Ani soli, ani pieprzu. Po prostu taka zmielona papka. No, Kurczę, no czekajcie, ostatnia szansa. To nie ma smaku. I ja nie wkręcam, w sensie to mówię szczerze. Żadnych wrażeń smakowych. Nic nie zostaje w ustach.
Nawet nie ma co powiedzieć o tym stary, nie?
No, no, no tak. Jeżeli w burrito za tam dwanaście czy trzynaście dolarów jedynym wyczuwalnym składnikiem jest ryż, to znaczy, że coś poszło nie tak. Czekamy na to drugie, a no Rico Taco, nawet nie jako taco, no po prostu lipa, nie?
Jako tako, jako tako.
Drugą rzeczą, którą sobie zamówiliśmy, jest crab du jour, chyba tak to się powinno czytać. I mamy tutaj tak, shrimp bez głów, yy, pół kilograma, Jumbo Snow Crab Legs, czyli nogi z Jumbo Snow Craba, level ostrości medium oraz sos garlic butter. Do tego mamy kukurydzę i mamy french friesy. Łącznie zapłaciliśmy sześćdziesiąt jeden dolarów. W takiej formie to przyjechało, że są tutaj frytki. I teraz patrzcie na to. To jest ten krab i te shrimpy i ta kukurydza. Mamy to takie chyba zapiekane w takim worku, albo jest to tylko przywiezione w tym. Jeden worek, jest jeszcze drugi. Ale daje owocami morza strasznie. Drugi worek zawinięty, no bo zapach jest naprawdę mega intensywny. Zawinięty na dwa razy, ale daje po prostu na całą chatę. Gorące to strasznie jest. Tak. O jest, ale daje rybom. Mamy tutaj nogi kraba, pół kilo shrimpów, kukurydzę, ale gorąca. Jakieś chyba ziemniaczki, no i tłuszcz. To jest w takiej jakby zupie wszystko podane, no bo to jest chyba gotowane razem wszystko. Tutaj mamy jeszcze frytki w takiej śmiesznej panierce, chrupkiej. W sobie w takiej panierce są troszeczkę jak mamy u siebie w Nano, w takiej jakby bułce tartej. Nie będziemy tego jedli na filmie, ponieważ jest to danie, które zjemy sobie z naszymi znajomymi, z którymi to jesteśmy. W taki sposób tutaj jedzą w Miami, to jest bardzo popularne, takie kraby i owoce morza. Widzowie, słuchajcie, to były najlepsze krewetki, jakie w życiu jadłem. Mega pyszne, mega słodkie, naprawdę takiej super marynacie. Nie żałowali krewetek, nie, nie żałowali niczego. Pyszna, słodziutka kukurydza. Tak, jeszcze były takie ziemniaczki.
No i krab, to wszystko było ugotowane razem.
Tak, pierwszy raz w życiu, znaczy generalnie jadłem wiele razy owoce morza, tak gdzieś tam w Grecji, w Hiszpanii, tak troszeczkę, ale tutaj jadłem tak stricte owoce morza i naprawdę były najlepsze, jakie w życiu jadłem. Jeżeli chcecie coś takiego w restauracji, to pytajcie tam o seafood boil. Naprawdę było to przepyszne, zaskoczyłem się mega.
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć, naprawdę. Szkoda, że nie wiedziałem, że to będzie tak dobre, bo zamówilibyśmy tego dwa razy więcej. Nie? Teraz pokażemy Wam, jak mieszkaliśmy, ile zapłaciliśmy, gdzie jesteśmy. Dobra, to może zacznijmy od najciekawszego, czyli od ceny. Za ten dom na sześć osób zapłaciliśmy pięć tysięcy sześćset złotych łącznie. Za pięć dni. No i co, pokażę Wam teraz, jak wygląda ta chata. Jesteśmy na Coconut Grove. Ponoć jest to jakaś super bezpieczna dzielnica, no i w sumie rzeczywiście tak było. Zobaczcie, w ten sposób wygląda kuchnia. To jest, lubię w tych amerykańskich domach to, że tutaj jest taki zawsze, można sobie barek zrobić, stół, krzesła. Tutaj jest takie pomieszczenie z pralką oraz y, suszarką do prania. Tu mamy w sumie wyjście na ogród. Ogródek taki mały, w sumie nie korzystaliśmy z tego.
Teraz zobacz, jakie to jest wielkie.
To tak.
Niezły, niezły wir.
Gigantyczna pralka.
Dobra, lodówka też malutka. Eee, I co? Pokażę wam teraz. No, lodówka już pusta, bo wyjeżdżamy, więc opróżniliśmy ją całą. I teraz pokażę wam pokoje. Salon, łączony w sumie z kuchnią, tylko dzieli je ten, ten blat. Duży salon, duży amerykański salon. Trzy sypialnie, ja spałem tutaj. Klima bardzo mocna, naprawdę. A i w ogóle pokażę wam śmiesznie, jak się tutaj ustawia klimę, bo nie jest na taki pilocik, tylko jest na takie pokrętło. Klikasz se to i se tam wybierasz, co chcesz. Lewo, prawo. A kolejna sypialnia. Tutaj spali nasi znajomi. Taki to był dom, nie był jakiś super hiper, najważniejsze, że był na bezpiecznej dzielnicy. W sumie to jest to trochę taki poradnik dla oszczędnego podróżowania, bo tak wiem, że da się to zrobić z większym rozmachem. Kupić trzypiętrowy dom za dwadzieścia tysięcy za cztery noce. No ale w sumie my tak nie lubimy, wolimy sobie kupić tańszy dom, ale te pieniądze spożytkować na przykład na mieście, coś sobie popróbować pojeść i w sumie wam pokazać. No i w sumie jesteśmy tutaj łącznie szesnaście dni, będziemy w ponad pięciu miastach, więc no tak wszędzie rozwalać po dziesięć piętnaście tysięcy. No tymczasem idziemy do auta, jedziemy na farmę aligatorów, a później do Orlando.